Elko. Znowu ta jakość taka dziwna, przepraszam, ale to nic, widzowie, patrzcie, chcę pokazać w tym filmie, jak idzie mi na evencie. Ym, przepraszam was, że jakość jest taka, jaka jest. Ziomal za namiotem, okej, zabity. Mamy dynię, widzowie, tak w ogóle. Farmimy dynię. Przepraszam was bardzo, ja chciałem, nie, chciałem tą jakość naprawić. O, w łeby, w łeby go. Okej, my już go zabijemy. To jest ten dom strachów i może do niego pójdziemy. Napiszcie, że na jakimś streamku czy coś, taki mocniejszy stream. Ten farma tutaj mi się bardzo podoba. Okej, robimy mu tak. Dobra, on ucieka. Jest jakiś... Tutaj możemy wskoczyć zaraz. Okej, to jest... Okej. Bardzo lubię takiego typu eventy. Okej. I zabity. Pięknie, pięknie, pięknie. I widzę dynię, ale już ktoś chyba ją ukradł. Dobra, ukradł, ukradł. Zabijamy go. Prawda, ja nie chcę, żeby ta jakość taka była, jaka jest. On ma lepszy miecz, ty! Dobra, pan. Całe szczęście. Aha, ja na ziomu klepię z totemem. Na ziom, sojusz, spoko. Ja mam jedną dynię, debilu! Okej. Hmm. Mądry ziom. To co gonić Steve'a? Nie no, ja nie jestem Steve'em, ale... Okej. Jak widzicie, widzowie, jestem w sakwie. Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, dlaczego. Jak myślicie, dlaczego ja jestem w klanie Wytocha, no? Czy napisać komentarz? Mogę film nazwać. Widzowie, jestem w klanie Wytocha plus Event Halloween. O, i nasza dynia. Ale fajnie. I co może kolejna wydropić? Mamy trzy, let's go. Ha, on ma łuk, on ma łuk. Lipa jest! Okej. No i jak mam stąd teraz jakoś uciec? Okej.
Ku... <clears throat> Dobra, niestety, ale... Jeśli też macie problem, że nie widzicie, gdzie tutaj jest Ender Chest, to jest tam jakby coś. Okej, a na zioma, zasiano mieczyk. Ja nie jestem jakimś bogiem P V. No co to jest za Twitter jakiś? Gość na odpale dosłownie. No ziom na odpale ze chwilą i jata. Dobra, pozdro. Nie umiem grać, mam odpała, serio, widzowie. Taki odpał, kurde. To są Steve'ki, można nafarmić na nich kilki. <clears throat> Nie no, żartuję. Jesteśmy chamscy. Chodźmy może na skałkę. Tylko gdzie ona jest? No. Co go klepiesz? Steve'ków się nie klepie takich biednych. On się na krwifcie klepie. No debilu! Ha, bo mi bania padła. Szczęście na pewno mam w ceku jakąś banię. Więc jak coś to kupcie moją <clears throat> moje jajo um, trzeci poziom, bo jest na rynku. Najtańsze chyba. Jest moje właśnie, więc polecam. Okej, okay, Steve'ków nie klepiemy na start. Okej, ej, zabiliśmy zioma, który chciał klepać. No, dobra, ziom, klepiesz Steve'ków? Tak się bawisz? Jestem obrońcą Steve'ków. No, debilu! Okej, nie udało się. Dobra, co, my, co ja robię tak w ogóle? Ja miałem iść na skałkę. No debile! No i moje budki padną na hita. Feseta kupić bo teraz po tej skałce. W tej skałce on dziwnie trochę wygląda, ale jest bardzo fajna.
Tak, lubię anarchię. Kiedyś mniej lubiłem. Wolałbym pyka, ale teraz to jest mój top serwer. I tak smutno teraz, że ten film jest takiej dziwnej jakości, jak właśnie widzicie, bo O B S Studio mi nie działa niestety. Takie sm- No debilu! Tu wchodzę. I a na ziom, i a na ziom, i a na ziom, naprawdę, naprawdę widzowie. Tak specjalnie nie zrobiłem, specjalnie nie zrobiłem Watera teraz. Jest taki debil. Knoka ludzi. Jest taki debil i buciki. Pozdro. Szkoda, że ten film jest takim czymś. Musimy dojść na tą skałkę. Jest jeszcze w sumie miejsce, gdzie szybciej można dojść i ludzie ci nie sknokają, ale spróbujmy tą, bo to będzie pewnie dużo lepsze. Aha, dobra, pozdro. A to mobo bym się wywalił. Okej, biegnę tam. Abyśmy zdążyli tylko. Błagam, żeby mnie nie sknokali tamtym łukiem. Nie. Uff, dobra, to jest Steve, to jest Steve. Nie, nie, dobra, tam jest knockers taki jeden. Trzeba jakoś... Okej, okej. Widzę, to jest tak, to jest tak wnerwiające. Ja tego zioma mam ochotę przyjść do jego domu i go po prostu zaać. To jest takie okropne, że ludzie tak wnerwiają. No jak można aż tak wnerwiać, naprawdę. Nie ma z tego nic, z tego nie ma. Debil. Co jest? Ha, szczęśliwa zmianka. Fajnie. Steve'ek. Dobra, pewnie mu bania padła. No ba, ziom. To jest taki Steve'ek, który chce sobie zarobić. Jest dużo takich teraz. Dobra, przepraszam. Ale lepiej jak zginął ode mnie. Niż od takiego ziomala, co nie? Okej, i bo... Kurde, już się wywalę. Wracamy na ziemię. Zobaczyć, jak tam rynek.
Ochronka dwa za dziesięć kupię se i zobaczymy, jakie tam. Dobra, mamy wszystko. Więcej spodni se kupię. Bania za czterdzieści, pozdro. Ser. Ochronka trzy jeszcze. Dobra bania. Tania. To się wykosztujemy. No już mamy sto dolców. Okej, no to zero, no to mamy full secika. Okej. Tutaj sobie trochę tego wsadzamy. I widzowie, jedna bardzo ważna rzecz. Chciałem złożyć podziękowania za wspieranie kanału moim najlepszym kolegom, mianowicie Fron, Mikołaj, Oskar, Franek, dzięki, jesteście najlepsi, pozdro. Oraz komunikat, żebyście przestali hejtować, tak jak na niektórych filmach. Kończę, pa.